Cześć, siema i witajcie, z tej strony Mrkrzemyk, a ja was witam w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście z mapy Kamykowo i jest ze mną Jacek.
Siema.
Dzisiaj akcja orka łąki. Postanowiliśmy, że za dużo tych łonek, troszkę trzeba zaorać, a że się zbliżają już końce żniw, już taka jesień, to już możemy powolutku zaorać sobie to. No i tak taka całkiem inna akcja, jak widzicie, troszeczkę inaczej gra wygląda. Oczywiście są, są to shadery, można tak powiedzieć, ale to tylko na rozpoczęcie, żeby to ładnie wyglądało, żeby was to zachęciło. A my jedziemy, no nie ma co przeciągać. Nie, Jacek? No, shadery my wyłączmy, żeby tam nie przeszkadzały i jedziemy.
No. Lecimy.
Jedziesz za mną, mam nadzieję. Aha, nie, nie, nie powiedziałem nic.
Jadę, jadę.
Jadę sześćdziesiątką sąsiada. Dał mi na przetestowanie, jak się będzie mu sprawdzało. Nic nie jedzie. O! Pomału, majster.
Wymusił.
Wymusiłem. No i takie sprzęty jak trzysta sześćdziesiąt, trzy skiby, a sąsiad ma trzy P K, też trzy skibówki. Oleż wyjechał łuka, orąbany.
No, tak był na drodze.
Kierunkowskaz włącz.
Łączę, łączę.
Jakby ktoś się pytał, czemu nie gramy na mod sezon, to jeszcze postanowiliśmy ten odcinek nagrać bez, ale już następny będą z mod sezonem, więc czekajcie, czekajcie, a na pewno się pojawi. Tylko jak tu teraz jechać?
I się kliknij.
Cio?
Y.
Tak pojechał tak. Będziemy gdzieś, gdzieś tu od góry, spróbujemy, będziemy tak góra dół jechać, czy będziemy jakoś tak nakręcać się?
Tak. Nakręcać.
To zaoramy sobie to. Gdzieś tak myślę. Ptaszki ćwierkają. No, gdzieś tak myślę tutaj zaorać. Te pługi biorą normalnie, czy za mało skiby? Chyba dobrze. Potem się to wyrówna. Czekajcie, tylko zobaczę, ile na godzinę idziesz, majster, jak idziemy. dziesięć? Za dużo.
Ile? Dziewięć?
piętnaście, bo to jest za szybko.
No, bo zostawiasz takie...
No, takie sześć jedź. No, takie będziemy sześć jechać. A tutaj pod górę.
Czemu tak? A nie.
No chcę sprawdzić, czy wyjedzie. No, sześć na godzinę idealnie, będzie takie sześć siedem mieć.
Mhm.
Jeździmy. Z góry to moja sześćdziesiątka w ogóle na obrotach nie jedzie, nie?
No.
No, tak troszeczkę, troszeczkę te pługi nie są realne, bo zamiast trzy skipy z trzech skibów to biorą dwa skiby, no ale co poradzimy. No i sześćdziesiątka już nie ma tej mocy. Czy w sensie ma moc, ale już na niskich obrotach jedzie. Czyli jest niedopracowana. Podniosła, podniosła. Pompa działa jeszcze. No, jeżeli się, jeżeli się odcinek spodobał, oczywiście dajcie łapkę, suba, Jackowi tak samo.
Działa, musi działać.
Zapraszam na jego kanał.
Link w opisie oczywiście.
No i nie zapomnę.
No.
No wiesz, jak u mnie, że u mnie kiepsko z tym.
A wiem, że ty musisz kupić sobie jakieś tabletki tam na głowę.
Eee, sąsiada sześćdziesiątka pruje z gazem.
Na to pan.
U mnie to bez gazu może jechać.
siedem na godzinę. Ten fotel jest za wysoki w tym. Muszę chyba go wymienić.
U mnie jest znowu też za wysoki, bo nie widzę w ogóle mojej maski.
No.
U, omijaka zrobiłem cosik. Nie patrzyłem się nawet. A. O, dopiero więcej gazu wcisnął, bo już, już mu nie daje rady na luzie jechać, albo z górki. Tak cicho gadamy, bo jest no już prawie dwunasta w nocy, nie chcemy domowników obudzić. Chociaż i tak pewnie jeszcze nie śpią.
No, pewnie nie.
I rura do góry. I napiszcie w komentarzu, co chcecie widzieć. I chciałbym z... Majster, wyłącz światła. O właśnie. I napiszcie w komentarzu, czy mamy zacząć Kamykowo od jakiej pory w ogóle. Czy chcecie od wiosny, od lata, czy od jesieni. Napiszcie w komentarzu, jak ktoś jeszcze ogląda, od, z jakiej pory roku mamy zacząć y, nagrywać te, z mod sezonem. My tak myślimy chyba tak pod koniec lata coś zrobić, nie?
No.
Już po tych żniwach, po tym wszystkim. Ale to oczywiście czekamy na wasz, na waszą decyzję. Wasza decyzja jest najważniejsza oczywiście. E, no, troszkę jedziemy łorać, majster.
Ja bym zaczął teraz, jak to skończymy, na wprost jeździć.
Na długość?
No, tam pod tą wodę i z powrotem.
No. Takie kółko jakby.
No.
No dobra, nie ma problemu.
Tak przeciąć się w połowie pola, wiesz. Tak.
No. Nie ma problemu.
Potem się zamienimy sprzętami. Żeby, żeby tylko nie widzieli czerwonej maski przed sobą.
<laughs>
O, o, o. Coś się dziabło, ale bardzo nisko podziabło to. Ale na ogół te sześćdziesiątki są fajne, mi się podobają.
O mijaki, co ty robisz?
No, bo patrzę się, zamiast powiem, tak, tak patrzę, tak jestem przyzwyczajony, bo ten pług jest taki nierówny z kołem jakby i jadę cały czas kołem po trawie, a nie po polu jakby.
No to ja mam maskę inną na tym, na trawie.
No właśnie teraz, teraz też tak jadę. Szkoda, szkoda, że się tutaj nie kopie sześćdziesiątka. Byłoby fajniej.
No.
I wszyscy piszą pod komentarzem, gdzieś tam na komentarzach, gdzieś tam, tam dodaj błoto, dodaj coś tam, dodaj błoto, błoto najważniejsze. Ja takie pytanie, jak mam dodać błoto, jak to błoto w ogóle mnie nie wciąga? Nie? Te, te tekstury błot to teraz są takie, że o, że tekstura i błota jest.
No.
Ale to błoto takie, że w ogóle nie wciąga, a oni piszą i nie da się im przetłumaczyć tego. Ale cóż, to są ludzie, to są widzowie. Nic na to nie zrobimy. I może się w końcu uspokoją z tym, a jak nie, to niech sami zrobią sobie błoto. Chyba że poleją wodą, będzie mieć błoto.
No.
A na mod sezon w ogóle jest takie coś, że jak poleję, to jakieś błoto się robi, czy nie ma nic takiego?
Chyba nie, nie wiem.
Czekosz? Trzeba, trzeba się ustawić.
Tak. Nie, jeszcze do góry pojadę.
To ja, to ja to już na prosto może polecę.
Dobra, to się czekaj.
No, na wstecz. Odjadę na tym wstecznym.
Polec na prosto, a ja pojadę do góry, no.
No to jedź, jedź pierwszy.
Dzięki, dzięki.
Ty się musisz rozpędzić pod tą górę. Zobaczymy, jak coś odleci.
Mm.
Opuść pług. Oj, poszedł. Kopie się, kopie się, dobra. Jedziemy my teraz.
To idzie maszyna.
Pług już cały brązowy.
<laughs> Lepiej go nie myć.
<laughs> Ja wiem czemu.
Ja też.
No, troszkę, no coś w końcu gazu wciska. Tutaj będzie pole fajne, takie nierówne. Będzie się fajnie tutaj kosiło. Muszę dodać, kiedy ten, postarać się na tych takich mniejszych przynajmniej polach, te, te takie te misy porobić, wiesz co, to można takie gówno robić. Ale znowu to układanie, bo przez to właśnie traktory jedą ile, jak są na godzinę, nie ma tego dźwięku. Weź, weź to poukładaj na takich krzywych polach. Mam jechać do końca, czy do tej, do tej wody przeciąć się?
Do tej wody.
No jakoś tak, to się później poprawi.
Daj sobie tak majster dziewięć na godzinę, tak dziewięć, dziesięć.
Mhm.
Będzie lepiej. No to będziemy się wlec z tym odcinkiem. Ja mam dziesięć na godzinę jadę.
No. Ja ci powiem, kiedy stanie.
No, tam w miarę wiem.
A, jeszcze kawałek.
A to się tam później omijakami zrobi.
Dobra.
A bo ty w tą stronę jedziesz.
No bo chciałem ten pasek zrobić taki.
Ja się tu odsunę, żeby tylko do wody nie wjechać.
Kurde.
Szybko mnie noga boli, bo mnie ściąga majster. Szybko, szybko mnie noga już boli.
Już, już, już.
Noga na hamulcu to ja pierdzielę. Dobra. Jedź pierwszy, ja pojedę za tobą. Do góry jedź, do góry, do góry, do góry. Szybko, szybko.
Czekaj, bo mnie tu...
Szybko, bo mnie kur... mnie ciągnie.
Czekaj.
Dobra. Nie jedź, będzie. To się potem poprawi obrotem. dziesięć na godzinę sobie ustaw, jedź.
Mhm.
I taka akcja normalnie, ludzie.
No.
Jedź troszkę szybciej, może o jeden, ja cię doganiam. Dwie takie sześćdziesiątki. To jest fajne.
No.
Czuć, że jedziemy. Troszkę wolniej, zwolnię o jedno. Trzypek jedzie, daje sobie radę. No to już dziesiąta minuta odcinka, o kurde. Jak to szybko idzie. No, jak, se, jak wam się podoba w ogóle taka sześćdziesiątka, powiedzcie mi. Czy ja mam robić zamiar kupowania jej, czy ja mam jej nie kupować. Bo to wszystko od was zależy. Czy ją kupić, czy ją nie kupić. Jeszcze jedno kółeczko sobie zrobię i się może zamienimy z majstrem. Zobacz, jak czypek leci pod górę.
No.
No, z górki to nawet gazu nie trzeba wciskać, tak jedzie sama. Pcho normalnie i no. Oj, coś przekrzywiło mi ją, panie. Troszkę się boję, tam gorzej będzie na górze samej, jak tam przechyli nas, żeby się nie wyrąbać, kurde.
No.
Jak się wyrąbiemy, to kurde i na trzydziestkę i góra.
Właśnie.
Będziemy się ciągnąć.
Ciągnąć.
Czyli ciągnij, malina, ciągnij.
A ty trzeźwy jesteś dzisiaj?
Jo, cześć, jo, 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 jo nigdy tyle nie pił.
No właśnie widzę. No właśnie widzę, że trzeźwy. Po tej linii tutaj.
Jo, jo. Potem to tak ładnie przejedziemy. Koparkę jaką zamówimy, to za, zarównamy tą fosę, jak trzeba będzie. Chyba że majster będzie biedny w pieniądzach, to pomyśli, że nie zakupujemy. To już jak będziesz chciał.
No, będzie można coś zrobić.
Chyba że będziesz chciał przez rzekę, przez wodospad przejeżdżać, takim powiedzmy. Stawik to można nazwać. Dużo jakiejś żaby no słychać.
No, chyba nie.
Dobra. Dojedziemy do góry. Gdzie ty jesteś, majster? Aha, na wsteczny pojechał.
No dobra.
Zostanie dom, albo wyjedź do samej góry i się zamie zamienimy. Ciśnie pod górę, dawaj, dawaj, sześćdziesiąt. Ty masz siłę, ty masz moc. Ciapka dzisiaj nie ma, ciapek dziś odpoczywa. Ale będziemy rzucać. O, ja cię pierdziel. To już przestawię ci tylko.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze, panie Bobsie. Bardzo ładna sześćdziesiątka. Dobra.
Bardzo ładne.
E, nawet mi to zaorali ładnie, powiem ci. O, zgasił, zgasił, czyli oszczędza paliwo, majster.
No, szkoda paliwa, szkoda.
O Jezus, nie widzę w ogóle pługa, czy mam podniesiony, czy puszczony.
A zmniejsz sobie tam tempomat. Nie, daj trójkę, powinno być mieć chyba jedenaście.
No jest.
No.
Eee, Czypek sobie tak samo radzi. Ależ tam ładnie wygląda ta sześćdziesiątka jak z daleka. U, czyp, czypek na obroty włazi, o.
Bo człowiek.
Cofnę, no to wezmę tą chwycę to z powrotem. Ja w ogóle pługa nie widzę, najlepsze. Poszłem bokiem, hamulce rozpiąłem i poszłem.
<laughs>
Tu jakieś żaby się odzywają, widzę. No i cóż. Taki urok rolnika, no. Jak nie żaby, to kurde ptoki ci śpiewają nad łebem.
No.
A ty, majster, kiedy będziesz nagrywał odcinek do siebie?
No właśnie nie wiem.
Może dzisiaj jaki nagramy do ciebie od razu? Jak tam w ogóle z pingiem stoisz? Nawet, nawet, czy lagi masz?
Nie no, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt.
Ech. To kiepsko, ale też nie najgorzej jeszcze.
No nie.
Jakby nagrywali prezentację mapy, to gorzej było.
No.
Podniósł, podniósł. Ej, ale trzypek coś ich wyżej podnosi.
Bo lepszy matę wymieniałem.
No ja, jak żeś rozwalił sześćdziesiątkę ostatnio, to musiałeś wymienić.
No musiałem.
To jest ta sześćdziesiątka, którą majster rozwalił. Co do rowu wjechał, bo mu się pizza chciało jechać. Alkoholik jeden, kurde. A mówiłem, po pijanemu nie jeździ, to nie, wsiadł i pojechał. Do tej pory mi za paliwo nie oddał, jak go trzydziestką musiałem wytargać z rowu. Do tej pory. Ja wszystko pamiętam.
Dałem ci się przejechać moją sześćdziesiątką.
A ja moją.
Jeszcze nie.
<laughs> Jak nie, jak jeździsz? Jak nie, jak jeździsz?
No, ale jeszcze nie jest twoja.
Ech, ja wiem, czy kupię. Jak sąsiad z ceny zejdzie, to kupię. Brzydka nie jest. Podniosło.
No nie.
Musisz to siedzenie opuścić, bo normalnie nie wiem, czy podniosło, czy nie podniosło. Wszystko mi zasłania. I rura do góry. O, od razu lepiej. Nie dałem głośniej. No. I tu jest osiemnasta minuta odcinka. To co, będziemy kończyć? Wystarczy chyba na takie orania tyle, nie?
No, pewnie tak.
Ciąg dalszy już zaoramy sobie sami. To przyjedź tutaj do mnie, majstery.
Jadę.
Wyłączę, żeby paliwo mu nie leciało, żeby nam nie zjechał. Pół go puszczę. Ale ujęć, o nie. Shaderki włączmy.
Ale czepię.
Ale leci. Ale leci. No. I to tyle na tym odcinku. Dzięki wam za oglądanie. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Mój kanał Jacka. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.
Siema.